Cześć i witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z nowej gry na kanale Contraband Police. Dzisiaj wcielimy się w celnika na przejściu granicznym. Gdzieś to się dzieje w kraju bliżej mi nieznanym tak naprawdę, ale lata osiemdziesiąte około. Zdaje się, że na początku gry jest tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty pierwszy rok, więc tam będzie się cała akcja na początku przynajmniej działa, nie wiem jak później. Jeżeli chodzi o tą grę, to ja sobie obejrzałem tak naprawdę jeden odcineczek na YouTubie, żeby zobaczyć, co to w ogóle jest i o co chodzi, także tak jakby ten wstępny samouczek mam za sobą, więc na początku będę wiedział, o co chodzi, ale dalej już totalnie nie wiem co i jak. Dobrze, weźmiemy sobie nową grę w takim razie i zaczniemy sobie kampanię. Czy chcesz wziąć udział w pięciodniowym szkoleniu? Oczywiście, że chcę, bo nie wiem w ogóle, o co chodzi. Jeżeli chodzi o ustawienia graficzne, są maksymalne. Na ultra chyba mam wszystko ustawione, ale rozdzielczość jest Full H D póki co. I jeszcze taka mała informacja. Jeżeli uważacie, że mój mikrofon jest za głośno w stosunku do gry, to napiszcie proszę Was w komentarzu, że jest za głośno mój głos i proszę go ściszyć. Ja coś z tym zrobię na kolejnym odcineczku. Eee, kontraband... A dobra, i tak nie przeczytam. Zatrzyma, jak sobie zatrzymacie, to sobie przeczytacie, nie ma problemu. Przejście graniczne w Karikatce. Karistan, nie wiem, czy taki kraj w ogóle istnieje tak naprawdę. Okej.
Obstawku wariszu, me dobudu latko adru.
Jeleń, uciekaj, mordo.
Padrodniki adali, eto wódka grudok. <laughs> Eto nie ta brzywatko, lišto niedzielka, od dribaj dziura. Za to warisz komisar, walisz to edwas akatok.
Ja nie przetrwam, ja nie przetrwam, no to ktoś chyba skrzynkę wódki przegra. Na bank.
Eno podsiadaj w siemre gulków, ilio pokończyli szkali rozników. Baduli małaszy, weć to ilio akrystkow maczko mu.
E, hamuj. Jezus. <laughs> Chłopie.
A da metra gdzieś. Nu, posłał raporta acz warisz komisar. Popowdzia.
Przyda się na pewno to powodzenie. Na pewno się to przyda. Dzięki, mordo, że mnie podwiozłeś, mam zamknąć ci drzwi. Coś mi ten samochód przypomina, ale tak naprawdę nie bardzo wiem co. No ale tak na pierwszy rzut oka chyba to jest jakaś radziecka konstrukcja tamtych, tamtej ery, że tak powiem. Dobrze.
Tak, wariszu, my was czekali.
Jak się wystraszyłem.
A dajcie od akaristanską jak kontrol Ać Karikatka. Menomiano komisar Andrejew. Et objaśnija waszych danieza. Albaczniej to, iż to wszal eto oficja ać podchwyćta wasz slużny aktów.
O Jezu, komisarz Andrejew, toś mnie tak wystraszył teraz. Ja mam za głośno chyba tą grę, ale to się jeszcze okaże. Zobaczymy na nagraniu później. Już nie będę tego tutaj y, zmieniał, bo będzie lipa pewnie jakaś. Także zostawię tak jak jest po prostu. Gazeta. The Voice of Akaristan, proszę bardzo. Czwartek, szesnastego kwiecień, osiemdziesiąty pierwszy rok, czyli tak jak na początku wspominałem, y, osiemdziesiąte lata. Ujawniona kolaboracja. Nikola Roznikow, dowódca Straży Granicznej w Karikatce, został oskarżony o współpracę z gangiem przemytników i skazany na dziesięć lat ciężkich robót. Prokuratura wszczęła śledztwo w sprawie korupcji w policji. Trwają przesłuchania sześciu innych osób powiązanych z Roż... Roznikowem, Rożniko, Roznikowem. Bardziej mi Rożników pasuje, ale nie ma tam żadnych, spoko. Rząd rozdaje mieszkania. Rusza wielka loteria mieszkaniowa. Weź udział w losowaniu i wygraj luksusowy apartament w starym, w samym sercu stolicy. Koszt kup, kuponu to jedyne sto dolców. Okej. Nie wiedziałem, że w tamtych latach i w tamtych rejonach były dolary kiedyś, no ale dobra. A to w ogóle mi wygląda na skam, nie? <laughs> Ale dobra, nieważne. Zamkniemy to. Dobrze wiedzieć, że jest jakaś chałupa do wygrania. Na pewno będziemy brali w tym udział, jeżeli będziemy mogli w ogóle. Dobrze. O, tu na przejściu granicznym to się działo. Patrzcie, kielonki są rozstawione. Wódeczka jest. Yy, ogóreczek <laughs> oczywiście musi być. Jeszcze tylko smalczyku, kurde, brakuje i chlebka jakiegoś. Już mi się zaczyna. A, jeszcze paczka fajków jest oczywiście, nie? Szlugi muszą być, to nie ma to tamto. Normalnie zachciało mi się tu pracować. Dobrze, tu jest jakieś biuro. Popielniczka. Oczywiście, że musi być. O, ale dostałem drzwiami w łeb teraz. No, tego się nie spodziewałem. Teczka służbowa, weźmy to sobie.
Теперь скрыть ваш актów et listo ać policka rukniżko. Eto paniom aż informacji ili. Posukati daniezy, zasad walidnio szajadzicielstwa, a rodnija et maszynu razaje.
Okej. Więc tak, zarządzanie posterunkiem tymczasowo niedostępne, bo prawdopodobnie dlatego, że mamy y, samouczek teraz włączony, dlatego jest to niedostępne, spoko. I tutaj jeszcze telefon służbowy mamy też tymczasowo niedostępne z tych samych prawdopodobnie przyczyn. Magazyn tu jest jakiś, dzień dobry. No taki trochę pusty i pajęczyn trochę, spoko. Areszt śledczy, dzień dobry. A, tu będziemy zamykać naszych przemytników, dobrze, dobrze. Okej, okej. Co my mamy teraz zrobić? Wykrzyknik tam jest jakiś, to idźmy, zobaczmy, pójdźmy, sprawdźmy. A, tu już samochody się ustawiają na przejście graniczne. Ty, Sasza, jak ty masz na imię?
Snego Dainara.
Posterunkowy Nowik. No dobrze, czyli prawie mi się udało zgadnąć jego imię.
No dobra, następny kierowca. Dlaczego nie mogę ni-, Aha, bo tab muszę, dobrze, muszę najpierw to zobaczyć. Okej. Wpis treści, sprawdzenie dokumentów, imię i nazwisko, data ważności, numer paszportu, zdjęcie. Tu jeszcze są jakieś zablokowane pozycje, to sobie to zobaczymy pewnie w dalszej rozgrywce. Aha, czyli to jest po prostu nasz y, przybornik, tak jakby, znaczy, kurde, przybornik, to jest y, odpowiedź y, nasza, co mamy robić. Tu jakieś pojazdy są, widzę. Y, państwa Rep- Akaristan, Republika Kagastanu, spoko, Zjednoczone Rali, Albarak, Królestwo R K. Moim zdaniem to są wymyślone jakieś państwa, nigdy o ani jednym z nich nie słyszałem, więc mm, raczej to jest zmyślone. Pojazdy, spoko. Nic mi one na razie nie mówią, więc damy sobie z nimi spokój. Eksploracja akta K G P, ok. Forsa Obernakowa, spoko. Sprawdzanie dokumentów, bla bla bla, to i tak jeszcze będzie z tego prawdopodobnie samouczek, więc na razie myślę, że możemy sobie to zamknąć.
Отлично, отлично.
Tab naciśniemy.
Podeszli rubka, eto prosicie arbaczniejto szajadziciela na
Wiecie co, ja muszę go trochę przyciszyć, bo ja nie daję rady. A w ogóle słuchajcie, muzykę wyłączyłem, bo nie wiem, czy są jakieś yy, prawa autorskie, czy nie. Myślę, że to sobie możemy zmniejszyć. Już będzie trochę ciszej.
kontrol gondra.
Czy nie będzie ciszej? Halo? Głos, środowisko, muzyka, może środowisko. Radio, głośność, efekty. Dobra, na razie zostawmy jak jest. I dzień dobry, zapraszam, proszę bardzo, proszę bardzo. Zapraszamy pan. Proszę się ładnie ustawić. Dzień dobry.
Esio et szajadu, acz akaristańska, szajadziciele walidne dokumenty. Prosicie heno ukazatnaja всем карту.
Czyli musi być komplet dokumentów. Oni muszą mi pokazać te dokumenty, znaczy ten kolega musi mi pokazać te dokumenty. Jeżeli wszystko będzie się zgadzać, to chyba go będziemy mogli wypuścić. Jeżeli nie, no to go nie wypuścimy. Dobrze. I proszę, dokumenty twoje. Niech no ja sobie zerknę.
Listo ać послужный акту.
Teczkę mam otworzyć, dobrze.
Послужный automatyczny komparatno instrumentu eto kontrolna szajadziciela miano, esti choroszny na всем dokumenta.
Dobrze, dobrze, dobrze. Sekundka. Aha, dobra, ja samouczek nie mogę. Nie, naprawdę za głośno jest ten chłop, także no cóż. Dobra, to jest karta jego obywatela, to jest jego paszport. Mm, podręcznik, tu mamy raport z inspekcji. Aha, jeszcze mogę sobie kliknąć, dobrze. Elis Korolow. Elis Korolow, to to się zgadza.
Porównanie dokumentów. Porównywanie pól w dokumentach zmniejsza poziom twojej percepcji. Kiedy się zmęczysz, porównania staną się wolniejsze, a gdy poziom spadnie do zera, pozostanie jedynie sprawdzanie wzrokowe. Aby zregenerować percepcję, udaj się na odpoczynek. Rozważ zakup lepszej kwatery, aby na stałe zwiększyć poziom swojej percepcji. Dobrze. Zgodność dane kierowcy są poprawne. Ten kierowca nie może wjechać do kraju. Na czerwono brak zgodności. Błąd porównania pola są różnego typu. OK. Porównaj datę urodzenia z kalendarzem, aby sprawdzić wiek kierowcy. OK.
Nie tap mamry, ać kontrolny dokumentów.
OK. Raport z inspekcji. Proszę bardzo. W tym raporcie będzie zaznaczać wszelkie niezgodności znalezione w dokumentach. Zaznacz przynajmniej jeden błąd, zanim zawrócisz kierowcę lub pozostaw czysty raport, kiedy udzielasz zgody na wjazd. Znajdź wszystkie występujące problemy, aby otrzymać najwyższą ocenę. Z czasem twój raport powiększy się o dodatkowe rubryki. Dobrze. Będzie ich aż jedenaście. Ok. No dobra, to co my tu mamy? To już sprawdziliśmy imię i nazwisko, wszystko się zgadza. Numer paszportu Z K L F, Z K L F zgadza się, C siedem trzy K, C siedem trzy K zgadza się. Możemy to zaznaczyć, ale to się wszystko zgadza. Ważny to dwudziesty piąty kwiecień osiemdziesiąt jeden, a mamy szesnasty kwiecień osiemdziesiąt jeden, czyli też się zgadza. Jeszcze kilka dni ma zgodny paszport. Co to jest? Jakaś mapa, ok. Ok, a jak ją wyłączyć teraz? Halo?
A wiepier mienicie andinia.
Teraz podejmij decyzję, czy kierowca ma prawo przekroczyć granicę.
Szalazna ili wakiego szajad?
Myślę, że tak, bo wszystko jest w porządku z nim. Zatwierdzamy chopowi. Pieczątka przybita, proszę bardzo jechać. Miłego dnia pan, jedź. Nała. Chłopie, bo ja tu mam jeszcze kupę roboty, jedź już. Następny.
O ważna robota!
To była właściwa decyzja, proszę bardzo.
<laughs> Eto owa randinia.
I stóweczkę zarobiliśmy w prawym górnym rogu, widać.
Abri nowego szajadziciela ać kontrolu.
Ja muszę go przyciszyć, bo ja nie wytrzymię z nim. Czekajcie. Nie wiem, powinno to być chyba tutaj głos. Ale głos to może być równie dobrze nich. Może po prostu sobie zmniejszę głośność gry na razie póki co. Dobrze. I dzień dobry, starszy aspirant i Bamber zgłasza się.
Szajadziciel nie tap akarski arodnik.
Proszę pokazać dokumenty.
Всем zagrubniki madro walidno kartu szajadzicielstwa.
Rosto propszamana, Atmatur.
Służny szajadziciela ać wracho narzych.
Kontrolę kierowcy i kilku kolejnych. Dobrze. Cejhun Jonatis. Cejhun Jonatis to się zgadza, proszę bardzo. Y pięć S D, Y pięć S D, sześć J trzy B się wszystko tutaj zgadza. Ważny do dwudziestego sierpień. O, stracił ważność, proszę bardzo. Już tu trzeba zaznaczyć data ważności. Oczywiście jakbym zrobił takie coś, to by była niezgodność i wtedy to by się samo tutaj zaznaczyło. Ale okej. Dobra, a jeszcze tam miałem sprawdzać w ogóle wiek, data urodzenia czterdzieści sześć, tu jest osiemdziesiąty pierwszy, no to no to trochę ma już chłop. A jeszcze w ogóle zdjęcie trzeba sprawdzać, ja zapomniałem o tym.
No to zdjęcie to tak wam powiem, chyba nie do końca się zgadza, mi się wydaje. Chłopie, to ty? A nie, to ty, tylko że tu ma broda, a tu nie ma. No dobra. <clears throat> Myślę, że i tak chłop nie przejedzie, bo ma nieważny dokument.
Onaja nie tapot.
No tak maluszki nie brzmiały. Ja pamiętam dokładnie, jak one brzmiały. To nie jest ten dźwięk. No dobra. Yy, witam na przejściu granicznym. Nie wiem, jak się nazywa.
Atreć.
Poproszę dokumenty.
Propszaju od dokumenty.
No dobra, pan. Zobaczmy. Zdjęcie się zgadza jak najbardziej. Lasza Saue. Lasza Saue. To jest wszystko dobrze. Numer dokumentu U jeden S osiem E I zero trzy E I zero trzy. Wszystko się zgadza. Ważny do dwudziestego pierwszego września dziewięć osiem jeden. dziewięć osiem jeden wrzesień, kwiecień, zgadza się. Odwiedziny, spoko. Myślę, że jest ok. Dobra, pan, myślę, że możesz pan jechać.
Tuksaja, a cioba czysta.
Ależ nam dobrze idzie. Perfekcyjna kontrola. Dawaj następnego. Dzień dobry. Dawaj pan tą starą drezynę tutaj podjeżdżaj i będziemy się kontrolować. Kurde. Dzień dobry, dzień dobry. Witam serdecznie.
Atajcie!
Chłopu drzwi otworzyłem. <laughs> Wysiadaj pan.
Atrydź, akrowrotaj!
Masz tylko oddaj. Co ty się srasz teraz ty do mnie, gościu? Hmm? Króliczku kolorowy. Chciałbyś nie przejechać może sobie troszeczkę, co? Nie, no chyba wygląda tak samo. Czekajcie, przestawię sobie mikrofon. Mam nadzieję, że nie będzie za dużego huku. Uwaga. Okej. Okay. Wadich Attar. Wadich Attar. No to się zgadza wszystko. F pięć, tutaj już się numer nie zgadza. Proszę bardzo. Numer paszportu się nie zgadza. E, narodowość okej, nieważne. Ważny do osiemnastego kwiecień, jest szesnastego kwiecień, więc ma jeszcze dwa dni. Tak czy inaczej nie ma to znaczenia, bo ogólnie chłop i tak, i tak em, No, ma niezgodności tutaj i nie możemy go puścić po prostu, także dziękuję panu, ale musisz pan zawrócić.
Ataju, siem rachowy.
Dobra, dobra, nie strasz, nie strasz, bo się wiesz co. Nara. Pal gumę, gościu. A, to już wszyscy na dzisiaj. No i kurde, pięknie. Sasza?
Szolek.
Nie Sasza, dobra. Ty jesteś Sasza. Też nie Sasza, dobra. Słuszna odmowa, dobrze.
Wariszu, wasze slużbny choroszno dennaja. Nie tak to ada trudna, ne adal, jo? A wiepier paszto na waszego kwatiru, ać służywnego oddycha.
No to pięknie, no to możemy sobie odpocząć, tak? Się napracowaliśmy dzisiaj. A, to ja tutaj śpię. Mm. To chyba wiem, dlaczego kazali mi kupić yy, nowy dom. Tutaj to ja się raczej nie wyśpię. I love Akaristan. No, może być. Jezu, posprzątałbyś tu, chłopie. Kurde, patrzcie. Normalnie dobrze, że pajęczyny żadnej tutaj nie ma, jest posprzątane. Butelki się nie walają, paczki po papierosach też się nie walają. Dobrze, że jest yy, popielniczka opróżniona. No i że jakieś stare szmaty się na ziemi nie walają. Już nie wspominam o garku, piwie i ogórkach na zlewie. Dobrze. Syn odnawia poziom twojej percepcji potrzebnej do porównywania dokumentów. Pełna regeneracja trwa osiem godzin. Ulepsz swoją kwaterę, aby na stałe zwiększyć maksymalny poziom zdrowia oraz percepcji. Dobrze, to już czytaliśmy, to już gdzieś tam y, widziałem. Dobrze, pierwszy dzień jakby za nami, kurde. Jak nam poszło? Wynagrodzenie pracowników, nie wiem co to znaczy. Trzymanie budynków, no to nasza chyba przyczepa, musimy zapłacić za miejsce, gdzie jest nasza przyczepa postawiona. Oszczędności dwieście pięć w plus. Może być, dla mnie pasi. No i mamy no... Kurde, jak w obozie, nie powiem jakim.
Atajcie, wariszu. Meno miano Juri Petrow, a ja madre komisaria Siu et przewodnić rogaczny dennaja waszego trenirowka.
Okej.
Deno czas my lisztać inkratnej aktywnia ać obarankowych szmuglistów. Luskomnie nasze wywiadu Iliad Maduro et dostawica wam staraszne informacje. Arbaczniej to, a wajcie liszta ać informacji po traczku.
Okej, jestem przy tablicy. I co mam z tym zrobić?
Każda notriczka estio eno kontrabadicielu. Wy madre posłuchacie всем, которые pasujcie opisaniu. Nembinica nuracho kontrabandu aszajadić ać akaristanska.
Otrikso ačnita. Azwi arbačnito szajadiciela ać kontrolu.
Dobra, Juri Pietrow, no chwilę poczekaj, ja to się muszę zapoznać z swoimi karteczkami, które mi przykleiłeś tutaj, a nie wezwij pierwszego na inspekcję. Nie, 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 poczekaj. Przemytnik numer jeden. Podejrzewamy, że kierowca, który wczoraj nie zatrzymał się do kontroli, będzie próbował przekroczyć granicę. Częściowy numer rejestracyjny dziewięć Y G. Ok. A tutaj? Przemytnik numer dwa. Jeden z naszych informatorów wewnątrz gangu Oberankowa pozyskał cenne informacje dotyczące kolejnego transportu kontrabandy. Wiek kierowcy czterdzieści osiem lat. O, to będziemy musieli liczyć y, ich wiek. Dobrze. Sasza? Nie Sasza. Dobra. Zapraszam. Dzień dobry. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Po kolei. Dzień dobry.
Aha, lišto ać naszego estio podrymnika. A kestiona jego wychodzi az maszynu, eto posukati kontrabandu.
Okej. On to mi wygląda, kurde, trochę jakby przed chwilą, jakby dopiero co wracał ym, z planu zdjęciowego do filmu Pitbull. Dla kumatych, co wiedzą, o co chodzi. Dzień dobry. Proszę opuścić pojazd.
Kontrabandiciele paznoczno ich kryjówków ilio serpientny znak.
Znakiem węża, okej.
Ona ja lišto ać fiobetka migot. Luskomnie wasz służny migotnik eto azmożny.
Moja latarka ma taką funkcję. No i kurde, w porządku.
A теперь вы posukati znaków kontrabandu ać eno sidzienia.
Ja mam szukać znaku węża na fotelu i już go widzę, proszę bardzo. Dzień dobry. Jak ja tam mogę wejść? O, okej. Miejsca ukrycia kontrabandy. W tych miejscach możesz również znaleźć kontrabandę. Opona, podsufitka, błotnik, zbiornik paliwa, zderzak filtr powietrza. Dobrze.
Arbaczniej to.
No to tutaj węża mamy.
My требует instrumentów ać rabotca. Pochwyćta ostrak zapasowy.
O, dobra. Coś tutaj mamy. Musimy chyba podnieść coś, jakiś sosik.
Społożycie ostrak, a troby rozrewati owiretko sidzienia.
Użyj noża, aby rozciąć tapicerkę. Dobrze. Gdzie to było jeszcze raz? Tu. Proszę bardzo, jakie paczuszki ładne.
Sramlaczna. Wy fundro ać wiepier kontrabandu.
Hihihi. No mordo, nie pojedziesz dalej.
Kontrabandu nie zawdry paznaczno.
Przykro mi.
Inogda estio skryćna ać partio, ilio trudyjne mestie, ilio posukati etu maskota.
Okej, czyli w trudno dostępnych miejscach też można spotkać kontrabandę.
Etap migotnika ta jest, adapem madre opasny strat.
Bardzo dobrze. O, dzień dobry.
Otrikso! Всем это атма. Мембиница, контрабандителе estio rado pazmyśli. Wasza policka rukniszko madre etu fotriczki as pasta kontroli. Ale i wy madre arestnąć eto bydlok.
<laughs> To bydlok, dobra, bydlok. Weno, będziemy się aresztować teraz.
Ona ja nie ta pot.
I po co ci to mordo było? Areszt śledczy, aha, byliśmy tutaj na początku. Tu przetrzymywani są przestępcy, którzy oczekują na transport do obozu pracy. Yy, ulepsz więzienie, aby zwiększyć maksymalną ilość miejsc. Dobrze, zatrudnij yy, strażnika więziennego, aby zapobiec próbom ucieczki. Pamiętaj, że pozostawienie więźniów w radiowozie również grozi ich ucieczką. Dobrze. Panie, tylko sobie pan w ten pasiak nie napierć, bo ci się linie rozejdą.
Wasz magazyn.
Dobrze.
Ać wy możeści prekowacji kontrabandu a różniki, ać kontraprodumia.
To można zamknąć. Czy ja tu mogę zostawić kontrabandę?
Arodzi dennaja, szek spadrycie.
Mogę. Nawet się ustawia bardzo ładnie. Pięknie. Sasza? Nie, Sasza, dobra. Ym... Okej, co ja mam teraz zrobić? Bo nie bardzo wiem.
Szolek.
Kierownik strefy inspekcji. T X G. A w ogóle właśnie to rejestra... Aha, ta karta to było to, dobra, spoko. Olek.
Ada?
Czy ty możesz coś nie zrobić? Nieważne, no i dobrze. E... Słuchajcie, utknąłem, nie wiem co zrobić.
Hmm?
Towarzysze, niektórzy z twoich podwładnych mogą towarzyszyć ci poza posterunkiem, wspiera, yy, wspierając odpowiednie odpieranie ataków nieprzyjaciela, okej. Ulepszaj ich lub zbieraj na misję poboczną, aby zyskać ich zaufanie. Z czasem odpowiedzą ci swoją historię. Dobrze. Mi opowiedz swoją historię. Co ja miałem zrobić? Bez kitu, ja nie wiem co teraz mam zrobić w ogóle. Czy jakaś tutaj jeszcze kontrabanda będzie? Czy ja czegoś nie zabrałem? Halo? Tu jest fotel rozpruty już. Tu już chyba nic nie ma. Tu już chyba nic nie ma. Jeszcze jest schowek, ale tu też jest pusto, póki co. Tu już chyba też wszystko zabrałem. No to ja nie wiem, co ja mam teraz zrobić. Nie. Pałki chyba nigdzie nie ma. Tutaj nic nie mogę zrobić. Następny kierowca, nie mogę tego nacisnąć. No to o co tu chodzi?
Wać was idu?
Czy ty możesz mi pomóc? Ty mi nie możesz pomóc, bo ty sam nie wiesz, co ty tu robisz.
Ada?
Tu za mną, okej. Hej, mordo, co tutaj jest? <laughs> Nie, no i patrz, no i nie wiem, co mam teraz zrobić. Oła. Mam z tobą porozmawiać? Nie, nie mogę z tobą porozmawiać. Okej. Okej, okej. No powiem wam, że nie wiem, co teraz. Ja mogę tym samochodem gdzieś pojechać, przestawić go, coś, coś, nic.
Patrzcie, kurde, no nic nie mogę zrobić. Coś się chyba spsuło się. Będziecie stać na jego ulepszenie. No kurde, nie wiem co zrobić. Wskazówki. Tutaj nie ma nic. Zadania jakieś, coś. Nic nie ma tutaj. Nie ma. No dobrze, no to w takim razie, skoro mamy już dwadzieścia pięć minut odcinka, to sobie na tym zakończymy. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to wiecie co robić. A ja się już będę z wami żegnał. Dajcie znać w komentarzach, co poszło nie tak, że tutaj nic nie mogę zrobić, jeżeli będziecie wiedzieć. No i co? I do usłyszenia na następnym odcinku. Trzymajcie się i cześć!